Wielu menadżerów na co dzień czuje się przytłoczonych ogromem spoczywających na nich obowiązków. Pośród niezliczonych spotkań, telefonów, raportów, maili, próśb i zapytań łatwo stracić kontrolę nad swoim harmonogramem dnia. Na domiar złego, ciągłe poczucie, że toniemy w bieżących zadaniach, to przepis na wypalenie zawodowe. To właśnie przez pracę w chaosie i bez określonego planu wielu pracownikom, zwłaszcza wyższego szczebla, towarzyszy ciągłe uczucie frustracji. Kończą pracę z poczuciem niedosytu i rozczarowania, bo chociaż wciąż coś robili, to w gruncie rzeczy nic nie zrobili. Czy ten problem dotyczy także Ciebie? Umiejętność efektywnego zarządzania czasem i energią to jedna z kluczowych kompetencji współczesnego menadżera. W tym module dowiesz się m.in. skąd bierze się energia i jakie nawyki sprzyjają jej regeneracji, co zrobić, by zwiększyć swoją zdolność skupienia uwagi, jak poradzić sobie z czynnikami zakłócającymi pracę w skupieniu, w jaki sposób unikać przeciążenia cyfrowego i przejąć kontrolę nad cyfrowymi rozpraszaczami, co zrobić, by przestać odkładać sprawy na później oraz jak wyznaczać cele i przekuwać cele w zadania. Dzięki naszym praktycznym wskazówkom zyskasz narzędzia, które pomogą Ci podnieść swoją efektywność, zwiększyć zadowolenie z pracy i poprawić osiągane wyniki. Zapraszam do udziału w szkoleniu.